Znudziły zwycięstwa Rickardssona i to jego ciągłe mistrzostwo świata. To ewentualne w tym roku byłoby trzecim z rzędu. Natomiast nie zmienia to faktu, że Szwed jest bardzo sympatycznym zawodnikiem i jeśli miałby przegrać z Loramem, to dobrze by było, gdyby przegrał w sportowej walce, a tak oczywiście dobrze dla światowego speedwaya, że taki powiew czegoś nowego, Mistrzostwo Świata dla Anglika po ośmiu latach na pewno spowoduje wzrost popularności speedwaya w Anglii, a przecież o to chodzi. Telewizja Sky zaczęła transmitować w poprzednim sezonie mecze ligowe, no ale dobrze, aby to wszystko odbywało się na torze, a tak sędzia angielski wyklucza głównego rywala Anglika w walce o Mistrzostwo Świata. To zawsze budzi nie najlepsze domysły.
Wracamy do meczu. Wyścig czwarty, Staszewski, Rickardsson, Holta, Tihanyi.
W czerwonym kasku Staszewski, obok niego Rickardsson. No i teraz omal nie dotknął taśmy Holta. Oczywiście zapłacił za to tym, że został na starcie, a na pierwszym wirażu niespodzianka na prowadzeniu Mariusz Staszewski przed Tonym Rickardssonem. Rickardsson próbuje atakować. Na trzeciej pozycji jest Holta. Na ostatnim miejscu w tej chwili jedzie Tihanyi, nic się nie zmienia. Nie może dogonić Tony Rickardsson Mariusza Staszewskiego. Przypominam, ten zawodnik był e, sensacją meczu poprzedniego tych zespołów na torze w Częstochowie. Zdobył w dobrym stylu dziesięć punktów. Należał, należał wówczas do najskuteczniejszych zawodników na torze i teraz radzi sobie równie świetnie. A Tony Rickardsson, no cóż, stara się jak może. Będzie chciał jeszcze powalczyć ze Staszewskim. Teraz próbował zaatakować, ale widać, że ten tor sprawia także troszkę kłopotów mistrzowi świata. Staszewski przed Rickardsonem i Holtą. Jeszcze chyba Rickardsson przypuści jeden atak, ale tak troszkę bez wiary Szwed. Tam rzeczywiście na tym drugim łuku jest ciężko i ku radości częstochowskich kibiców zwycięstwo odnosi Rune Holta na drugim miejscu. Tony Rickardsson, trzeci jest Rune Holta, czwarty Sándor Tihanyi, cztery do dwóch. Pierwsze zwycięstwo dzisiaj pary gospodarzy i od razu mamy remis w całym spotkaniu.
Zwyciężył oczywiście Mariusz Staszewski. Rune Holta przyjechał na trzeciej pozycji. No, w pewnym stopniu jest to niespodzianka. Pierwszy łuk o tym zadecydował. Popatrzmy, jak strzała ze startu Mariusz Staszewski. Próbował wąziutko przy krawężniku Tony Rickardsson i właściwie cały czas, przez cały dystans atakował Szwed w ten sposób. Wiedział, że na zewnętrznej jak na razie nie ma żadnych szans, więc próbował tak kąsać przy krawężniku, ale Staszewski nie popełnił najmniejszego błędu. Pasywnie tym razem Sándor Tihanyi może odczuwa jeszcze skutki tego upadku w pierwszym wyścigu. No i kto wie, czy nie będzie w następnych biegach Węgier zastępowany przez Krzysztofa Cegielskiego. No ale o tym muszą zadecydować trener Lech Kędziora i menedżer gdańskiego teamu Marian Spychała.
W opałach był na pierwszym wirażu Tony Rickardsson.
Widać było w poprzednim ujęciu, że ostre warunki, ostre, ostrą jazdą Staszewski tutaj pokrzyżował nieco plany mistrza świata na objęcie prowadzenia na wyjściu z pierwszego wirażu. Wielkie brawa dla Mariusza Staszewskiego, który widać dzisiaj także ma ochotę należeć do głównych aktorów tego spotkania.
Mariusz Staszewski wygrał z mistrzem świata, wciąż aktualnym. Mariusz, ja widzę, że tutaj po takim początku słońce wyszło nie tylko na niebie, ale również dla ciebie.
No udało się. Myślę, że Tony trochę nie miał tutaj pola do popisu, bo jest na razie ścieżka przy krawężniku i nie miał jak zaatakować i zdecydował o tym start, który mi się udało wygrać.
To się robi coraz gorszy, bo po opadach deszczu, jak on jest mokry, coraz więcej dziur jest na nim, zgadza się?
Znaczy, no na razie się robią dziury, ale myślę, że z czasem jak to przeschnie, to będzie, będzie przyczepnie, ale będzie dobrze.
Dziękuję bardzo.
Trwają przygotowania do piątego wyścigu. Wyjeżdża na tor Tomasz Jędrzejak. Upadek w jego pierwszym starcie. Mamy nadzieję, że teraz ambitnemu młodzieżowcowi drużyny z Częstochowy pójdzie znacznie lepiej.
Fakt faktem, że Jędrzejak, o czym już wspominałeś, w tym sezonie notuje bardzo dużo upadków, miał zresztą kontuzję na początku tegoż sezonu. No i to na pewno nie wpłynęło dodatnio na jego formę. No i teraz pojedynek, który ma wiele podtekstów na torze Sławomir Drabik i Sebastian Ułamek. Sporo mówi się właśnie o tym, że zawodnicy ci nie lubią się, nie darzą sympatią. Nie chciał Sławomir Drabik poruszyć z Tomkiem Lorkiem tematu swojej nieobecności podczas wspomnianego memoriału Dzikowskiego i Czernego. No i zawsze te ich pojedynki mają dodatkowy smaczek. Statystyka torów, no proszę, tor pierwszy, sto procent zwycięstw. Jak na razie na tym torze ustawiony jest w kasku białym Krzysztof Pecyna, obok w kasku czerwonym Sławomir Drabik, w żółtym na torze trzecim Sebastian Ułamek i na torze czwartym w kasku niebieskim Tomasz Jędrzejak.
Wyraźnie podekscytowani częstochowcy, kibice tym pasjonująco zapowiadającym się pojedynkiem Sławomira Drabika z Sebastianem Ułamkiem. Spóźnił start Drabik, dobrze Ułamek, on obejmie prowadzenie, no i teraz w trudnej sytuacji będzie ulubieniec częstochowskiej widowni, ale już atakuje Drabik niesamowicie od razu na wyjściu z pierwszego wirażu. Ułamek utrzymał jednak prowadzenie na trzecim miejscu w tej chwili Pecyna, czwarty jest Jędrzejak, a więc cztery do dwóch w tym biegu prowadzą gdańszczanie. O ile oczywiście nic tu się nie zmieni, ale widać, że doskonale przygotowany sprzętowo Sebastian Ułamek, który ostatnio zanotował dwa nieco gorsze występy i mówiło się, że to właśnie kwestia sprzętu, ale w tym wyścigu wydaje się, że wszystko jest już w najlepszym porządku. Sebastian Ułamek zdecydowanie prowadzi przed Sławomirem Drabikiem i ta walka, na którą tu wszyscy ostrzyli sobie apetyty, rozstrzygnęła się już praktycznie na pierwszym wirażu. Utrzymuje także trzecią pozycję Krzysztof Pecyna.
Nie zagraża mu Tomasz Jędrzejak, a więc wszystko wskazuje na to, że ten wyścig zakończy się zwycięstwem ekipy gdańskiej cztery do dwóch i znów gdańszczanie obejmą prowadzenie. Teraz troszkę kłopotów miał Ułamek na tym ostatnim wirażu. No i te gwizdy publiczności są zupełnie, zupełnie niepotrzebne, a wręcz powiedziałbym nie na miejscu. Sebastian Ułamek w bardzo ładnym stylu pokonuje tutaj Sławomira Drabika. Myślę, że Drabik będzie miał jeszcze w tym spotkaniu okazję do rewanżu, a na razie powinniśmy docenić zwycięstwo Sebastiana Ułamka i powinni to zrobić także przede wszystkim kibice z Częstochowy.
Sebastian Ułamek pojawił się na prezentacji z nausznikami na uszach, tak jakby chciał zademonstrować, nie słyszę tych waszych gwizdów, tych dowodów, oględnie mówiąc, braku sympatii. Start dla Ułamka, próbował jeszcze Drabik walczyć przy wyjściu z łuku i na przeciwległej prostej, no ale proszę, został jeszcze temu troszeczkę przeszkodził Krzysztof Pecyna. Z Pecyną Drabik poradził sobie łatwo, ale z Ułamkiem tak łatwo już nie było. W efekcie cztery do dwóch dla Gdańszczan.
Potem próbował Sławomir Drabik na wejściu w drugi wiraż jeszcze dopaść Sebastiana Ułamka. To jest właśnie ten moment, gdzie było bardzo blisko. Myślałem, że tutaj Drabik po prostu wejdzie pod Ułamka, jak mówią żużlowcy, ale jednak uznał Sławomir Drabik, że jest troszeczkę może zbyt niebezpiecznie w tych warunkach na torze na tak ryzykowny manewr.
No to już bodajże ostatni wiraż. Wyniosło Sebastiana Ułamka mocno na zewnętrzną, popatrzył się, gdzie Sławomir Drabik, no ale Sławomir Drabik był kilkadziesiąt metrów z tyłu. Ułamek, Drabik, Pecyna, Jędrzejak, cztery do dwóch i szesnaście do czternastu dla zespołu gości.
Rytmicznie, szybko teraz toczy nam się to spotkanie. Pan Aleksander Janas tak jakby chciał troszkę nadrobić stracony czas. No i szybko wzywa żużlowców na start, stąd też nie było czasu na razie na rozmowę ze zwycięzcą poprzedniego wyścigu, ale pewno będzie jeszcze okazja, aby przepytać dzisiaj Sebastiana Ułamka. A na razie wyścig numer sześć, Adam Pfeiffer w żółtym kasku na pierwszym polu startowym, potem Grzegorz Walasek w niebieskim, który jeszcze nie podjechał do taśmy, tu w czerwonym Mark Loram, on wystartuje spod samej siatki, przegrał dzisiaj w swoim pierwszym starcie z Tonym Rickardssonem. No i w białym kasku na trzecim polu startowym Paweł Duszyński.
Paweł Duszyński. Tak jest. Tak jak się spodziewałem, Duszyński pojedzie, bo prawdopodobnie Krzysztof Cegielski będzie zastępował Sándora Tihanyiego. Ale to taka moja koncepcja. Zobaczymy, co na to wszystko trener Kędziora. Pfeiffer, Walasek, Duszyński i Loram. Wyścig szósty.
I gospodarze, tym razem oni, Loram na miejscu pierwszym i Walasek tuż za nim. W kasku żółtym Pfeiffer na miejscu trzecim, a daleko z tyłu Duszyński. Czyżby więc pierwsze podwójne zwycięstwo Lwów w dniu dzisiejszym, ale jeszcze poczekajmy, bo do zakończenia tego wyścigu daleko. Dosyć pewnie jednak jedzie częstochowska para. Chociaż w tych warunkach trudno o współpracę i Loram daleko, daleko z przodu coraz bardziej oddala się od Walaska, ale ten ma na razie sporą przewagę nad Pfeifferem. Mają zawodnicy wyraźne kłopoty z pokonywaniem tych łuków. Jeżdżą ostrożnie, asekurancko nawet, ale tak trzeba. Jeszcze jedno okrążenie, coraz bliżsi pierwszej podwójnej wygranej gospodarzy. Ale z drugiej strony emocji jak na lekarstwo. I ostatni łuk, Marek Loram, trzy punkty na miejscu drugim. Grzegorz Walasek, trzeci Pfeiffer, czwarty Duszyński, a więc pięć do jednego dla Włókniarza i gospodarze obejmują prowadzenie.
Znów dwa punkty przewagi żużlowców z Częstochowy po zwycięstwie Marka Lorama dziewiętnaście do siedemnastu. To aktualny rezultat tego spotkania po sześciu rozegranych wyścigach. Bardzo dobry start Marka Lorama, szczególnie z czwartego pola startowego, nie gorzej także Grzegorz Walasek. No i tu właściwie już było po sprawie w tym wyścigu, nie miał szans na doścignięcie pary gospodarzy Adam Pfeiffer. Duszyński tutaj roli w tym wyścigu nie odegrał praktycznie żadnej. Fakt jest faktem także, że zastępujący go w pierwszym wyścigu Krzysztof Cegielski również niczym specjalnym nie błysnął. Przywiózł tylko jeden punkt. No ale rzeczywiście może nie najlepiej czuje się Sándor Tihanyi. Zobaczymy, jakie są plany Lecha Kędziory, trenera zespołu Lotosu Wybrzeża i menadżera Mariana Spychały. A w tym biegu popisowa jazda pary Loram-Walasek. Już mówiliśmy o tym, że to właściwie kto wie, czy nie najsilniejszy duet miejscowej drużyny. Poradził sobie bezbłędnie. Mark Loram przed Walaskiem, Pfeifferem i Duszyńskim.
Sebastian Ułamek wie doskonale, jak jechać na tym torze, nawet jeżeli jest on po opadach deszczu. Sebastian, Mark Loram mówił, że tutaj tworzą się takie dziwne dziury, tor jest coraz gorszy po takich intensywnych opadach. Jak ty to widzisz?
Tak, nie da się ukryć. Mark jednak nie da się nic ująć, że dobrze mówi właśnie, bo tak jest. Jest jedna ścieżka jazdy jak na razie, które, na której się potworzyły duże kolejny i to troszeczkę utrudnia jazdę i czasami właśnie jak widać mamy kłopoty.
Czyli utrzymywanie się na motocyklu najważniejsze. A powiedz, czy ty utrzymasz się w Gdańsku, czy przeskoczysz z powrotem pod klasztor jasnogórski?
To jest temat jak na razie w sumie dalej, jeszcze, jeszcze mamy porę na, na rozmowy w tych tematach. Dzisiaj, na, na dzień dzisiejszy najważniejsze jest zwycięstwo mojej drużyny dzisiaj tutaj na tym torze i następne kolejki także, tak żebyśmy się utrzymali w lidze.
Dziękuję bardzo.
Drodzy Państwo, rozpoczęło się już spotkanie we Wrocławiu. Równie ważne jak to, które oglądamy dla układu w dolnej części tabeli. Tam aktualny rezultat dwadzieścia sześć do dziesięciu dla gospodarzy. Atlas prowadzi tyle z Leszczyńską Unią. Tymczasem w Częstochowie wyścig siódmy. Spotkanie, tak jak spodziewaliśmy się, nabrało odpowiedniego tempa i aż dwie zmiany. Tak jak przewidywałem, Sándora Tihanyiego zastąpił Krzysztof Cegielski. Nie pojawi się też na torze Tomasz Jędrzejak. Po tych dwóch nieudanych startach zastąpi go Zbigniew Czerwiński, brązowy medalista Mistrzostw Europy do lat dziewiętnastu. Potem największy swój doty-, dotychczasowy sukces młody zawodnik Włókniarza sięgnął tydzień temu w Ljubljanie.
Warto więc może rzeczywiście dać mu szansę także w spotkaniu ligowym. W kilku meczach Czerwiński wystartował w tym sezonie, no ale w żadnym z nich nie zdobył więcej niż jednego punktu. Patrzę w jego statystyki, to chyba dziesiąty mecz, w którym ma okazję wziąć udział. Oczywiście w zbyt wielu wyścigach nie mógł wystartować, bo zwykle był rezerwowym albo zawodnikiem właśnie wystawionym na pozycji młodzieżowego, zastępowanego często przez Jędrzejaka. Proszę Państwa, poza tym, tymi osiągnięciami Czerwińskiego, które wymieniłeś, jeszcze warto dodać, że w tym sezonie wystartował w finale indywidualnych Mistrzostw Polski Juniorów, ale tam akurat nie wyszło mu najlepiej, zajął ostatnią szesnastą pozycję.
Tak więc podajemy obsadę, pełną obsadę wyścigu siódmego. Kask biały, tor pierwszy, ten najlepszy jak do tej pory. Krzysztof Cegielski, obok niego w kasku niebieskim Czerwiński, w kasku żółtym na polu startowym numer trzy Tony Rickardsson i na torze czwartym w kasku czerwonym Sławomir Drabik.
Teoretycznie silniejsza wydaje się być para drużyny gości, ale Sławomir Drabik tutaj na częstochowskim torze zresztą nie tylko jest w stanie wygrać z każdym w meczu w Gdańsku, pokonał Tony'ego Rickardssona na jego obiekcie aż trzykrotnie. Błyskawiczny jednak start Gdańszczan, Tony Rickardsson i Krzysztof Cegielski znakomicie. Sławomir Drabik został pod taśmą i teraz walczył na wyjściu z pierwszego wirażu bardziej z motocyklem niż o to, aby dogonić uciekających rywali, a więc gdańszczanie prowadzą podwójnie. Rickardsson zobaczył, że za jego plecami jedzie Cegielski. Chyba teraz nie będzie się bardzo spieszył, choć Tak, rzeczywiście troszkę zwolnił, ale i tak Cegielski nie jest w stanie dołączyć do Rickardssona. Trzeci jedzie Drabik, zrezygnował z jazdy Zbigniew Czerwiński. Pytanie tylko, czy to efekt jakiegoś uszkodzenia jego motocykla, czy też po prostu zawodnik zniechęcił się troszeczkę faktem, że przewaga wszystkich trzech żużlowców, którzy byli przed nim, gwałtownie rosła. Tony Rickardsson już na ostatnim okrążeniu, daleko za nim Krzysztof Cegielski, a jeszcze dalej Sławomir Drabik. No ciężkie warunki na częstochowskim torze jest, tak jak się wydaje, bardzo, bardzo przyczepnie, stąd też te problemy zawodników z utrzymaniem motocykli w ślizgu kontrolowanym na łukach. No ale nie mamy wpływu na pogodę i tak dobrze, że wyszło słońce, że te zawody w ogóle dalej mogą się toczyć. Zwycięstwo mistrza świata Tony'ego Rickardssona.
O wszystkim, podobnie jak w poprzednich wyścigach, zadecydował start i rozegranie pierwszego łuku. Popatrzmy, Tony Rickardsson znakomicie, bardzo dobrze również Krzysztof Cegielski, który przyblokował Sławomira Drabika, nie pozwolił mu przedostać się na wewnętrzną część toru, wypchnął go na zewnątrz i to był właśnie ten czynnik decydujący. O! Właśnie tutaj musiał Sławomir Drabik odjechać na zewnątrz. Tutaj jeszcze troszeczkę stracił panowanie nad motocyklem. No i potem wszystko już układało się po myśli zawodników gdańskich. Trudne warunki nadal, chociaż nad stadionem świeci słońce, tor wysycha. Być może Państwo zauważyli, że w drugi łuk zawodnicy wjeżdżają na tak zwanych prostych kołach, dopiero gdzieś na szczycie tego łuku łamią motocykle. Trzeba być naprawdę bardzo, bardzo ostrożnym i mieć dużo wyobraźni, aby jeździć na takim torze. No i odpowiedź godna mistrzów zespołu z Gdańska pięć do jednego i dwadzieścia dwa do dwudziestu dla przyjezdnych. Tony Rickardsson, Krzysztof Cegielski, Sławomir Drabik i Zbigniew Czerwiński.
Krzysztof Cegielski przed chwilą odebrał gratulacje od Tony Rickardssona. Czy to założenia jakieś były przed startem, skoro Tony wielki mistrz nawet gratuluje?
Tak, oczywiście. <clears throat> Tor jest bardzo trudny. <clears throat> Przepraszam. Przed tym startem z Tonim umówiliśmy się przy starcie moim z pierwszego pola. <clears throat> Przy wygranym Toni miał jechać po zewnętrznej, wyjechać do przodu i prowadzić ten bieg. Ja miałem pilotować drugie miejsce i tak się skończyło, jak planowaliśmy przed tym biegiem.
Dziękujemy bardzo, tyle Krzysztof Cegielski. My wracamy do Częstochowy po krótkiej chwili odpoczynku.
Emocje na antenie Wizji Sport. Finał klubowego Pucharu Europy w niedzielę dziesiątego września o szesnastej na żywo, tylko na naszej antenie. Dziś jesteśmy w Częstochowie na meczu trzeciej rundy play-offu w gronie zespołów rywalizujących o pozostanie po siedmiu biegach. Zespół gości, czyli Lotos Wybrzeże, prowadzi z Radsonem Malmą Częstochowa dwadzieścia dwa do dwudziestu.
Bardzo ciekawie układają się nam te zawody. Dwa punkty dla gości, dla, dla gospodarzy, a więc mecz i rewanż, tak mniej więcej to można spuentować.
No rzeczywiście po tych krótkich, y, intensywnych opadach tor jest w tej chwili dość przyczepny i zarazem dziurawy.
Bardzo przyczepny, widać na nas takie plamki, proszę Państwa. To, te plamki pochodzą z toru, który jest za naszymi plecami. Żużlowcy nas naprawdę nie oszczędzają.
No i w tych warunkach naprawdę decyduje start. Widzieliśmy, y, para gospodarzy wygrała start, wygrała bieg pięć jeden. Tak jak i w ostatnim biegu para gości wygrała start i wygrała bieg w stosunku pięć do jednego.
Zobaczmy bieg czwarty, który wydaje się nam być najciekawszym. To bieg, w którym Mariusz Staszewski wygrał z mistrzem świata.
Tak, Mariusz startował z pierwszego pola, wyszedł bardzo dobrze ze startu, nie popełnił błędu, pojechał przy krawężniku. Tony Rickardsson jechał wąsko, no ale w tych warunkach naprawdę jest bardzo ciężko minąć przeciwnika, który znajduje się z przodu. Rickardsson atakował cały czas, ale nie odważył się wyjść za koło Staszewskiego. Po prostu nie próbował po zewnętrznej, bo jest tam jeszcze dość dużo tej mazi.
Nie próbował po zewnętrznej.
No i próbował przy krawężniku, czekał na błąd Mariusza. Jednak Mariusz przez cztery okrążenia jechał bar- bardzo czujnie, nie popełnił najmniejszego błędu i dowiózł do mety.